Siema, ja jestem Kuba, e, znany też jako Zium, czy jako syn przyjaciółki twojej mamy. A to jest moje zgłoszenie na Anarchia S M P. Wiem, że się pewnie nie dostanę, ale zawsze mogę wam zagrozić moim karpiem, który mieszka u mnie w wannie. Więc y, nazywam się Kuba, jestem spod Warszawy. E, o, tutaj teraz wam się wyświetla, jak ktoś chce, może przyjść mi manto spuścić. Mam trzynaście lat. No, czemu chcę się dostać na anarchię? To dobre pytanie i zaraz wam na nie odpowiem. Zawsze chciałem grać na serwerach typu dwa B dwa T, czy fascynowałem się tym, jak to robią popularni twórcy tacy jak Witam C. Zdaje mi się, że potrafię dość dobrze zmontować i dogadać się z ludźmi, a jak nie, to zazwyczaj po prostu ich jem. Budować też całkiem umiem, a jak nie, to robi za mnie to mój kot. Tyle z mojego pytania, dziękuję wam za uwagę i mam pytanie, czy są jakieś szanse, żebym się dostał? Aha, nie, dobra, to ja już sobie pójdę. Do widzenia.